Siema, siema, z tej strony Adrianopolis, ze mną dzisiaj są trzy osoby, przywitajcie się.
16 kłaniam się.
A, no moja kolej. No siema, siema, z tej strony Rutek.
<laughs> I
Siema, ZygaBuster.
lecimy sobie z bedwarcikami dzisiaj. Jak wiecie, na live wam mówiłem, że ostatni materiał poszedł do śmietnika, do hasioka. Ale mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko dobrze i zobaczycie rzeczywiście ten materiał. A tymczasem lecimy z tematem.
<laughs>
Gdzie są diamenciorki? Dobra, tam są.
Na mapie.
Kurde, wszyscy idziecie w ogóle A, dobra, idę na środek.
No, ja idę po diamenty.
A ja idę na środek.
<laughs> Dobra.
Okej. Ja tam łóżeczko standardowo.
Ej. Chłopaki.
No, oczywiście lagi.
No, były lagi.
I need help.
Są.
No były. I need help. I need kurna more, kurna wełna. Bra.
<laughs> Co, nie kupiłeś sobie wełny, jak wyszedłeś?
I kupiłem, ale chyba było nie stać mnie.
<laughs> Wziął 16, elo, starczy.
<laughs>
<laughs> Kurwa, co ja zrobiłem?
Co jest z chłopem nie tak?
O, disconnected.
Co ja zrobiłem?
O, no to mamy górki.
Kurwa.
Mógł jeszcze łóżko sobie rozwalić.
Niebiescy już wiedzą, że GG, nie?
Ej, ja sobie...
Mógł sobie jeszcze łóżko rozwalić w międzyczasie, nie?
<laughs> Kurwa.
Mi brakło 3 wełny. Czy tam 4.
A ja kurwa nie wiem. Ja zamiast prosto to w prawo i druga. Hop, hop.
Dobra, elegancko, elegancko.
Ej, dawajcie ogólnie.
Nie, przez laga spadłem.
Zara jesteśmy na M-kach już, jak coś.
No nie, kurwa, ja spadłem przez laga, no gówno, kurwa. Ej, no jakie gówno? Co to ma znaczyć? Halo, hej.
O, czerwony już tu jest, o jest. O Boż.
Dlaczego nasza woda jest taka brązowa? Halo, panowie?
Bo to zależy od biomu, na którym jest mapa zrobiona.
Taka brązowa. <laughs> Ej, ale kurwa. No problem mam. A wy?
Esa?
No.
Ty wariacie.
Problem jest. Au, au, au.
Co jest lag?
Kurwa to.
Wy też macie laga?
No, lagi są bardzo, no.
No.
No, zginąłem przed niego właśnie.
No, gość se zginął, okej, spoko.
O,
Takie,
Zyga tak samo spadł.
o.
to mi się podoba. <laughs>
Ej, ja mam 5 diamentów na start, chłopaki. O,
Kozacko.
o, aż doszedłem.
Najgorzej. <laughs> Teraz musisz jeszcze chłopiec przebrać.
<laughs> O, lubię być mokry.
<laughs> Co? A ty będziesz miał co robić.
Dobra, to się wytnie.
<laughs>
<laughs> Nie wytnę tego, specjalnie nie wytnę.
Nie wiem. No, to lepiej.
<laughs> Ej, dobra, 6 emeraldów przyniosłem do bazy.
Co?
Lul.
Co, ile? Ej, chory jesteś, człowieku.
6. Ale już tak szybko? Proste.
Ale czemu, dlaczego ktoś się nie podbudował po diamenty? Halo, ej, chodźcie tu za mną po prawo.
No, nie wiem.
Niech ktoś tu przyjdzie po prawo.
No idę, bo kurwa, jak to się mówi, nie wiem czemu tam mam lagi.
Ja też miałem, <laughs> spokojnie.
Dobra, idę z powrotem na środek ich tam kasować.
Ej, ale w ogóle...
Ja zrobiłem część mostu ogólnie do czerwonych.
A i w ogóle
Ej, ale ogólnie...
Wracam się, bo brakło mi wełny.
Ten zginął pośród...
niebieski, jeden niebieski to taki lekki bocik ogólnie, bo żelazny miecz, żelazny set, a ja skasowałem go strefką.
No. O!
Taką szybką.
O, kurwa.
Ty mordo, ale ty mnie bij tym mieczem, a nie emeraldem. Halo.
O!
<laughs>
Kurde, tej go w mordę. Nie wiem czemu, ale kurde zapchałem se nosa. O.
Nie no, zabił mnie.
Bra.
Trzeci, na trzech wjechałem naraz, nie?
Kurwa, zmarkałem mikrofon.
<laughs>
Co jest z chłopem nie tak?
Nie, co jest?
Kurwa.
Jaki syf. Jakie lagi!
Ale nie u mnie. Ała.
What?
Moja głowa.
No nie zesraj się z tym fireballem, może z tego w dupę wsadzę.
Myślałem, że do mnie.
<laughs> Dobra, nie zesraj się tam. <laughs>
Trzech czerwonych stoi w bazie, nie boją się ruszyć dupy. Czaj temat, nie?
<laughs> Ruszyć dupy się, bo... Wiesz, zależy kogo, bo ja też bym się tak bał ruszać.
Jest jak jest.
O, jeden diamentowy.
No i co?
O.
Złote jabłko, elo elo.
O, dej. Ja mam jedną...
Jadę z tematem, nie?
Mam złote stapkę jedną, stapkę mam złotą. Stapecka. Prawie jak stapecka.
Ej, a co jakby tak się wbić na czerwonkę?
No próbuję, stary, ale nie mam jak, chyba że ze środka.
Bym powiedział, żebyśmy dostali raka.
Ty, no ja wjeżdżam.
Chyba że ze środka. No to wjeżdżaj ze środka i im walę od boku fireballa.
Dobra, potem będę ulepszał.
A wiesz, co oni tam mają w ogóle?
Wjeżdżasz? Typ se na bazę rzucił fireballa. Nie wiem, ale...
<laughs>
Kurwa. Dzieci w piwnicy.
Dobra, dam radę jakoś.
Okej. Ej, a tą wieżyczkę to się kupuje i ona się sama buduje, czy jak?
Tak.
A, dobra.
Ja czekajcie.
To co, wjeżdżasz?
Ta no.
No to kiedy ci rzucać?
Czekaj.
O kurwa! Ej, zieloni mnie wepchali.
Mów, jak będę miał rzucać.
Rzucaj.
Adi, długo?
Ale glut, ja pierdolę.
Jeden.
O kurwa.
Drugi.
To jest...
Paki, wybaczcie za te emocje.
Kto tu spadł?
O kurwa. O.
Jesteś, Adi, jeszcze żyjesz?
O. Mnie nosa zaatakowały.
Adi?
Jestem, jestem, ale ogólnie to jest lekka kraksa.
Czemu?
Adi się
Bo nie mam nic do zniszczenia tego. Walę łapką.
Dlaczego?
wali łapką? No każdy to robi.
<laughs>
<laughs>
Jeden śpi.
Nie no, więcej jest, kurde.
No chyba, że ktoś woli słabego.
A, zepsułem to. Jakbym kupił rzeczy do niszczenia, to już by po łóżku mieli.
<laughs> Gość koło mnie przebiegł i ogarnął, że łóżko ma.
<laughs> Ale ty...
Rozwaliłeś? Rozwaliłeś?
<laughs> Rozwaliłem już
Rozwalił!
Nice, GJ.
dwóch sklepałem się głowę.
Ja pierdolę, nie. To jest.
Śpią. Cały team.
<laughs>
13 diaksów na sobie! Palę wroty do was.
Co jest? Ty rozwaliłeś czerwony?
Tu uciekaj.
Ty, eme są potrzebne.
Czy ty właśnie zniszczyłeś czerwony?
No biegnę właśnie po nie.
Tak, ja właśnie zniszczyłem team czerwonych, a co?
Ja pierdolę, co za typ, o kurwa.
Do spania tam.
Nie.
No gorsze, że nic nie ma.
Wracam na bazę.
Jaki?
No to stoimy sobie.
Jaki chłop?
I czekamy.
Co chłopy nie ogary. Stary, ale ty, ja rozwalam łapką kurwa drewno, żeby rozwalić ten, jak on ma, łóżko, nie?
<laughs>
A gość przebiegł koło mnie i miałem w dupie, nie?
No.
Poszedł sobie do wieżyczki.
<laughs>
O, niemiec.
Niebieski, idę ci pomóc.
Widzę.
Sorry.
Lecę, lecę, lecę.
Dobra, nie żyję.
Co kupować za diaksy? Mówcie mi od razu.
Dobra, ja go zabiłem.
Szarpy, nie, mamy szarpa. Walę ten. 8 już, macie dwa diaksy? Jeden diaks.
Czekaj, zobaczę. Mam jeden.
Daj jeden, daj jeden, daj jeden. Potrzebuję, już mamy proto dwójkę.
Wróciłem ci.
Mamy, już są. Dobra, już rzucam się do skrzynki, bo mam sporo żelaza.
Okej, a do kogo biegniemy?
Do kogokolwiek. <laughs>
W sumie teraz to już whatever.
<laughs> Dobra, no więc tak, ja myślę, że ele, due, like, fakę, niebieski, liże, siusiakę.
No, close.
Dobra, więc...
Ale my nie jesteśmy niebiescy? A nie, my żółci, dobra. <laughs>
No tak, swoich własnych bym zlisował, dokładnie.
Różnie bywa. Znając po twoim live'ie, to stary mogę się wszystkiego spodziewać.
<laughs>
Ja w ogóle chciałbym zwrócić uwagę na to, że kanały będą w opisie.
Ej, niższe!
A, no to tak, to się znaczy, nie?
Chyba, no ja pierdolę. Chłopaki.
Dobra, na kogo teraz? Co tam?
O, kurwa.
Ile my, co jest?
Kurwa.
Ale wiecie co jest najlepsze?
Zdechłem, na niebieski poszedł, nie zielony. Co?
Że ja samemu rozwaliłem całych czerwonych, nie? Czytaj, co oni grali? Bo ja nie umiem klepać. Ja nie umiem.
Teściowy będzie się go pyta, co się na życiu. <laughs> Rozpaliłem czerwony team.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ej, byśmy mogli.
Ej, wjeżdżam na zielonkę.
Ale dwóch jest w bazie. Dobra, to jedź, jedź, ja mam fireballę.
No niech se jadą.
Skampiony jestem.
Ej, ej, dawajcie diamenty zbierajcie, diamenty zbierajcie.
Bierzesz na nich? Bierzesz na nich już? Adi, kiedy?
Nie, jeszcze nie, jestem za tobą.
A, dobra. To jedź, ja mam w opór tego.
A
Mam w opór kul, mam 3 kule, także będę ich walił tam.
No teraz mi się zbugował ekwipunek.
diamenty.
Jedziesz.
Ej, macie diamenty?
To jest.
Widać mnie czy mnie nie widać?
O.
Widać cię.
No widać cię.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Nie masz niewidki.
No bo zbugowało mi się ekwipunek.
To wyrzuć i podnieś z powrotem.
Dobra, to ja pójdę po diamenty kolejne.
No i gówno to dało.
Nic nie wyrzuciłeś.
O, ja tam z wami idę. Ej, na górze jest, uważajcie, na was się patrzy, on z góry kampi na was.
Dobra, walę.
Na górze jest jeden, uważajcie.
No, zrzucił mnie. Teraz mi się odbugowało, teraz. A w ogóle wypiłem niewidkę i mnie było widać.
Biegnę ci pomóc.
No, było ci widać normalnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Co jest?
Szybko, szybko, szybko. Rutek, pomóż.
Noś ty.
Dobra, jeden nie żyje.
Poszli, mają po łóżku mają.
Dobra, zajebiście zrobiliśmy to.
Ej, no come on! Zobacz to, widzisz to? Zyga.
Jeszcze się zdążył respić, zdążył się respić.
Ej, ile mam tego? Jo ile mam tego, co jest?
Ej, co tobie?
Ej, biegnie do nas.
No właśnie.
Poszedł.
Uważajcie.
Dobra, typ jest po tym.
Biegnie do nas.
To cofam, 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 cofam na bazę.
Lol.
Ale musicie chwilę poczekać.
Lolol.
To wy się cofajcie, ja sobie tu popatrzę.
To było dziwne.
Nie ma nigdzie przejścia, dobra.
Ale dziwne było, bo ci się zbugowało przez te lagi, nie?
Ej,
No,
Ale...
czajcie.
No.
No.
nie dość, że EQ mi się zbugowało, to i ten mi się zbugowało.
Ej. Ale...
Co tam, Rutek?
Ej, wiecie co? Czaicie, że jak zabiłem tych dwóch, co nie czaicie, że miałem cały ekwipunek prawie żelaza, <laughs> kurwa.
No bo oni zbierali, nie odkładali do skrzynek. Nie robią tak jak my, że odkładamy, żeby kto potrzebuje sobie wziął, tylko oni trzymają przy sobie jak debile.
Co za dzbany. Jakie dzbany, ty, ile ja dostałem.
Ej, dobra, ja mogę w następnej wjeżdżać ogólnie.
Niebieski. No spoko, ja sobie kupię tylko tynta, stary. I też mogę.
O, no.
Bo mamy złoto, nie? Na tym skrzynce. Mamy.
Nie wiem.
Kupuję dwa tynty, możemy wjeżdżać.
Na kogo?
Dobra, mam
Tyn, tyn.
A, na
17
No niebieski
niebieskich.
diamentów.
zostali jedyni.
Dobra, zostali sami. Never mind.
Dobra.
Na środku jest niebieski.
Poczekaj.
Ej, macie macie 15 diamentów?
Kulki. No skąd ci wezmę 15 diamentów, stary?
<laughs> To weźmiemy tutaj.
Odkładamy wszystko do skrzynki, na spokojnie, jeżeli nie ma w skrzynce, to nie mamy.
Dobra.
Dobra, Adi, którędy najbliżej do niebieskich? Środkiem?
Ej, mam 8 kul tych analnych, znaczy wybuchowych.
No, ja już biegnę.
No chyba przez środek.
Czekaj, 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 czekaj chwilę. Gdzie jesteś?
Nie mam tego do budowania.
Wy gdzie jesteście?
Dawaj środkiem.
Ja mam, ja mam. Gdzie, a gdzie są niebiescy, bo nie wiem gdzie.
Wy gdzie jesteście?
Na wprost od nas.
Naprzeciwko nas? Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Ej, czekajcie, ja też idę, mam 18 kul analnych, znaczy 8.
Gdzie potrzebujesz budowania?
8 mam.
Na ich moście.
Czekajcie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Biegnę. W. Biegnę, biegnę, szybko.
Nie, nie blokuj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, coś na pierwszej fireballami będę jak Goku-san, kurna. Akamehameha. Ej, biegnie. Biegnie, uważajcie.
Po łóżku.
Uważajcie.
Po łóżku.
Po łóżku mają?
Tak.
O kurwa. O ja dole. Oj, żyję. Nieważne. <laughs>
Jeden skasowany.
Idę tu.
Drugi skasowany.
Pik.
Last jest
Kozak. Jeszcze jeden został.
Gdzie jest?
przy czerwonych.
Lecimy na niego. Instant, nie ma sensu nawet. Ty, jak tyś ty rozwalił im łóżko?
O.
No wjechałem po prostu środkiem.
O pierdolą.
Ale to co od dołu się zacząłeś kopać, czy jak?
Nie, no od góry.
Od góry w sensie?
Od góry.
A, no, a nie na niewidce byłeś.
Dobra.
No.
No to kozacko, bo oni się na mnie skupili całkowicie.
Weź niewidko.
No i o to chodziło.
Tajlandia.
Prezes, chodź tu.
No tylko został jeden niebieski.
Gdzie uciekasz?
Dawajcie w nich.
Tak, no walimy go na łeb.
No ostatni jest.
Ty no on ucieka jak bot jakiś.
Dawajcie go.
Nie mam czym go hitnąć.
Może jest botem.
Leci do nas, jedzie do nas, jedzie do nas, jedzie
Bra, ja też.
Jedzie do nas.
do nas.
No, lecę.
Ja go załatwię, czekajcie, zrobię to tak, że...
Trzeba go zająć.
Dobra, teraz będzie miał przesrane, nie ogarnie chłop.
Ja na miejscu gościa, żebym zaskoczył, nie?
<laughs> Jest sam na czterech.
Wjeżdża już, wjeżdża, wjechał do bazy.
Beda mamy całego. Wjeżdża na bazę, no.
Mhm, okej, to było mądre.
Pułapka odpalona.
Pułapka odpalona.
To było mądre, to było mądre.
Widzicie, co zrobiłem?
To, co gość zrobił.
IQ milion. IQ milion to było.
Sam się wysadził. Sam się wysadził.
O, no ja strzelam w niego.
Zrobiłem IQ milion.
No, no scam.
No come on!
I teraz będzie palił wrotę. Czeka, nie na co on czeka, na Betkona?
Idę na środek.
Próbuję na szczęście.
Ja może
No
Bot!
odpowiadać coś tam.
Nice! Jeden spadłem za nim.
co chłop zrobił? Nie mam pytań.
Co się stało? Co się stało?
<laughs> Gość se spadł.
A ty ile masz materiału?
<laughs> O nie.
Dobre pytanie.
<laughs> Live odpaliłem.
Nie mam pojęcia. <laughs> Ja nie Rutek. <laughs> Ale dobra, nie no, możemy kończyć, bo w sumie dość długa była ta arenka. Także dzięki za oglądanie. Ze mną był Rutek, ze mną był Szesnasty, ze mną był Zyga.
I subskrybujcie mnie.
I wszystkich znajdziecie w opisie. I do następnego filmika. Bye!
No.
Hello.
Elo, elo.